Dzień dobry, my tutaj robimy nowy domek.
Cześć wszystkim. Tak, budujemy domki dla świnek.
Lecz pokażę wam, jaki tata mój zbudował. To niezbyt była praca.
No, nie musisz ruszać statywem. Statyw jest ustawiony tak, żeby tutaj obejmowało wszystko. To wszystko widać.
Wiem i tutaj, a tutaj,
No zobaczcie, ja zbudowałem taki domek dla świnki bez dachu. No, z takim małym daszkiem, bez drzwi. Bo uważam, że zima
ale mój to jest tamten.
nie będzie jakaś bardzo solidna.
Czekajcie, ja wam pokażę, jakie moje jest wejście. Tutaj moje wejście jest takie.
No.
I w sumie, ale w sumie to nie jest to takie dobre.
A krąży nam tutaj też nasz wilk. Zobaczcie, biały wilk.
To jest w rzeczywistości nasz pies, ale my tak udajemy, że.
Ale my udajemy, że to jest nasz wilk. No dobra, dzisiaj nie Minecraft, choć w Minecrafcie też dzisiaj robiliśmy dużo wybuchów.
Choć możemy już nie robić, jak chcecie.
Tak. To co, ja już budowałem swój domek w sumie. Mogę budować dla trzeciej świnki taki najmniejszy domek. Taki najbardziej...
Nie, dwa będzie, no.
Dwa będą domki, ok. To ja sobie postawię tylko jeszcze komin do swojego domku. Bo musi być jakiś komin, bo będę sobie tam palił przecież w piecu, nie? No i mogę się zająć, jeśli chcesz, pomocą przy twoim domku.
Okej.
Mogę?
No.
No to dobra.
Nawet nie wiem, po co teraz stawiłem klok.
Tutaj stawiamy taki. Tu stawiamy taki.
Może jaki tu wystawimy.
O, tu chyba, kolego, trochę poszedłeś na skróty, bo to powinno być tak. Ale możemy zrobić to w ten sposób, że tutaj dać tak i na to dać o właśnie takie wzmocnienie, które by to łączyło. No i o, już wiesz, o co chodzi. Tutaj też. I teraz to jest wzmocnione. No ja bym dał to troszeczkę tak inaczej. Że jak? A, że tu zrobi... Ale ciężko wy...
Ale duża mi ta budowla wyszła, nie?
No powiem ci, że ty to robisz jakiś pałac, nie wiem. To będzie dla jakiejś super świnki, jakiejś takiej mega
Mega! I tu jest ten mój dom.
świnki księżniczki chyba to będzie domek.
Okej. Nadchodzi wilk!
Uważaj, nadchodzi wilk, nadchodzi wilk, ale na razie tylko się czai, tak więc Cichutko.
Nie przyjdzie.
Może nas nie zauważy. Może nas nie zauważy.
Zaraz przyjdzie, lecz jak będziemy.
Uważaj, nie wchodzi do twojego domku.
Nie będziemy cicho, to on przyjdzie i nam zabierze wszystkie domy.
On chyba mnie wącha. On mnie wącha chyba. On chyba coś wyczuł, że coś knujemy.
Nasz dom, twój dom się zaraz rozpadnie.
Nie, on jest daleko od mojego domku. Później umieścimy w tych domkach po kiełbasce i zobaczymy, do którego z tych domków Fiona się dostanie.
Czyli nasz pies.
Który będzie mocniejszy.
Nie wiem. O, tu.
Okej, okej. A później, żeby było widno, jasne.
Żeby było widno. Czekaj.
Tu też okno. Okej, okno. Zrobimy też, musimy myśleć o tym, żeby zrobić jakiś dach, więc już powoli kończymy kondygnację.
Czyli film.
No filmik też, a później weźmiemy kiełbaski, umieścimy w tym i w tym domku i zobaczymy, który domek okaże się bardziej wytrwały.
Więc w drugim filmiku my będziemy piec kiełbaski.
<laughs> No,
Tak, no mam na myśli.
kiełbaski możemy sobie później upiec jak najbardziej. Fiona na pewno, czyli nasz wilk, nie może się doczekać zdobyczy. Te kiełbaski będą symbolizować nam świnki, więc zobaczymy, która konstrukcja wytrzyma, która konstrukcja będzie bardziej solidna. Ja uważam, że no, do mojej to się na pewno nie dostanie. Nie ma szans. Jest
A do mojej?
tu taki mini daszek, kominek, wszystko, więc no, jak z góry nie zrobimy dachu, to myślę, że po prostu sobie sięgnie po tą kiełbaskę i ją weźmie,
A do mojej? Ale ja zrobię solidny dach. A ty jak? Uuu, jaki niesolidny.
więc radziłbym ci robić solidne daszysko nad tym domkiem. Jak my zrobimy tutaj tylko ten dach, powiedz mi, kolego? Kurczę, to będzie nie lada wyzwanie,
Ale ładny, fajny.
bo ja to już zacząłem robić. Ja tu zacząłem robić ten dach. Potrzebne nam będą na pewno długie klocki. Okej. Okej. Teraz może w tą stronę. Ten klocek jest trochę za krótki, Antosiu. Damy go na wzmocnienie. Tak.
Czekaj.
Potrzebujemy długich klocków. A krótkie dajemy tutaj.
Tu już sobie możemy dawać w ten sposób. Poczekaj jeszcze chwilkę, to ja ci podmuruję. Dobra, dawaj. Dawaj jeszcze, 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 jeszcze. Potrzebujemy długasiernych klocków. Okej. Teraz jak tutaj wzmocnić ten środek? Bo to jest pytanie. Ten środek musimy wzmocnić jakimiś klockami, takimi, które sprawią, że Fiona nie będzie mogła tego domku rozwalić.
Jest.
Jeszcze tutaj. Dobra, mało tego,
Zrobimy komin.
musimy zrobić tu jeszcze wzmocnienie. Dobra, dawaj komin też, racja. Komin musi być.
Czekaj, może innego koloru, żeby wiesz, się odróżniał.
Okej, to dobra myśl. Muszę tam sięgnąć chyba do środka, żeby...
Sorry, to będzie mój komin.
Okej. Wow! Tu jedna się zapadka zapadła.
Tu mój komin.
Okej, więc tu też musimy dać wzmocnienie.
Solidny dom zawsze przetrwa.
Dobra. To przetrwa. Zobaczymy, czy przetrwa atak Fiony. Bo to będzie próba. Słuchaj, masz tam bardzo, bardzo szerokie wejście.
Jeszcze przyjadę koparą.
No, na budowie musi być kopara.
Już jest.
Jest kopara.
Okej, jak to wygląda?
Jak to wygląda?
Czekajcie.
Czy wszystko widać?
Okej, wszystko widać.
Pozwól, że ja też zerknę. Reżyser numer 2. Wszystko widać. Nie widać tylko mojego domku. No i słuchajcie.
To
Sprzątamy plac budowy. Nie wiem, czy twój domek już uważasz za skończony?
no.
Za skończony. Dobra, więc teraz chwila próby. Ja idę po dwie kiełbaski, takie małe, fajne.
Takie pyszne kiełbaski, takie połączone.
Będzie po jednym kawałku kiełbaski. I musimy je...
Czekajcie, ja tutaj nagrywam tatę, bo oczywiście on sam siebie nie nagrywa.
Sam siebie nie nagrywam.
Czekaj, pójdę do kuchni.
Okej.
Już jestem w kuchni.
Tylko pamiętaj.
I w stosunku, jak jesteśmy w kuchni, to wam pokażę. Czekajcie.
Nie, no nie, nie, nie.
Okej, już.
Statyw jest po to, żeby nie ruszać. Nie ruszać.
Lecz można ruszać.
No ale chodzi o to, żeby głównie, żebyśmy wszyscy widzieli, o, dobra, co będzie robiła teraz Fiona, czyli nasz wilk. Zawołaj ją tam do tego.
Fionka!
A ja w tym czasie umieszczę głęboko kiełbaski w naszych domkach.
Kiełbasy. O, Fionka!
No i dobra. Chodźmy teraz i zobaczymy, z którego domku łatwiej będzie Fionie wydostać kiełbaskę. No szukaj, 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 szukaj.
Na pewno dobrze.
Gdzieś tu jest kiełbaska. Czy ona ją znajdzie, czy też nie? O, po zapachu, po zapachu. No, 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 mamy ją tutaj gdzieś w domku, tylko w którym? Ej, nie, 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 tylko nie do... Weź sobie z tego domku kiełbaskę, z tego domku. Patrz, wyczuła w moim, ale ciekawe, czy się będzie umiała dostać.
Bo przecież ty nie masz połowy dachu.
Nie!
Bo przecież twój dom nie ma jednego dachu, a mój ma pełny.
Mój domek przegrał! Nie! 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 Gdzie moja kiełbaska? Już ją zjadła Fiona, no nie!
No bo przecież tu nie masz dachu.
No bo myślałem, że będzie potrzebny. Jest listopad, ale nie pada, nie ma żadne opady. Myślałem, że będzie potrzebny po prostu. Tak, tak, Fiona, jest jeszcze jedna kiełbaska. Zobaczymy teraz, nie zasłaniaj kamery, czy uda jej się wydostać.
Czekaj. Okej, czekaj, kamerę przewróciłem na ciebie, ale zaraz...
Wydostać.
O.
O, wyczuła kiełbaskę, ale widzisz, to nie taka prosta sprawa wydostać. No, myślę, że twój domek chyba zdał egzamin, bo Fiona nie jest w stanie wydostać kiełbasy z tego domku. Chucha, dmucha. Tak, jak to było w bajce, że wilk chuchał, dmuchał, groził tam pewnie coś, warczał. No, niestety. Fiona, przegrałem.
Przegrałeś.
Antoś wygrał. <laughs> Antoś wygrał. Fiona też już się, jak widzicie, poddała.
Wygrała.
Chociaż jeszcze jedna próba. Może jej się uda jakąś łapką sięgnąć.
Bo...
Czekaj, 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 czekaj. O, coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. Czy to będzie ten moment, kiedy uda jej się...
Tylko, że przesuwa, zamiast wziąć kiełbasy, to przesuwa dom.
No właśnie.
No.
Ej, coś wydostała! Coś wydostała. Wydostała kiełbaskę! No nie! Czyli ten domek niestety też, no, zdał egzamin pod tym kątem tylko, że no po prostu z mojego domku łatwiej jej się udało dostać kiełbaskę, ale z twojego też. Myślę, że jakbyś zbudował drzwi, to wtedy byłoby idealnie.
No. Oj, znowu zbudowałem drzwi, nie, bo tu nie ma drzwi w tym.
Właśnie, zapomnieliśmy o drzwiach. Gdyby były drzwi, na pewno Fionie nie udało.
Ale ja właśnie chciałem drzwi wziąć, tylko że w kloczkach nie ma drzwi.
Następnym razem będziemy o tym pamiętać. No dobra, słuchajcie, w takim razie żegnamy się z wami. Zapraszamy do kolejnych filmików. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i czekajcie na kolejne odcinki.
I stawiaj.
Mamy też Instagram, fanpage'a. Zapraszamy Was serdecznie na niego.
Dzisiaj Może dzisiaj jeszcze zbudujemy te domki, bo te rozwalimy i zbudujemy inne, takie trudniejsze, żeby Fiona je wzięła. No to zakończamy filmik i widzimy się jeszcze dzisiaj niedługo.
Trzymajcie się, cześć. Cześć.
Pa.